Do miasta Armadillo przyjeżdża pociągiem nasz protagonista John Marston.
Mamy pierwszą wysiadkę!
W salonie, czyli tym typowym dla westernu pomieszczeniu z dziwnymi drzwiami, wita nas wynajęty przez urzędasów z Blackwater przewodnik, bezzębny Jack, który ma za zadanie doprowadzić nas do Fortu Mercel, gdzie nasz protagonista spotyka niejakiego Billa, z którym najwyraźniej łączą go niewyjaśnione sprawy. W końcu jeden z bandytów strzela do Marstona z dwurury. Życie ratuje mu córka pobliskiego ranchera Bonnie McFarlane, która zabiera go sprzed fortu i ofiaruje nocleg i opiekę. Marston powoli dochodzi do siebie, lecz potrzebuje więcej czasu, by uśmierzyć ból. Zamierza kolejny raz dostać się do Billa, ale tym razem stosując ostrzejsze środki. I nie mówię tu o painkillerach. Póki co nawiązuje dobry kontakt z Bonnie, która pokazuje mu miasto, napominając przy okazji, by odrobił należne pieniądze dla doktora, który poskładał go do kupy. To też nocą John zajmuje się pilnowaniem granic rancha, by odstraszyć nieproszonych gości w postaci kojotów lub rustlerów, czyli złodziei kradnących konie. Dochodzi do zacieśnienia relacji między Bonnie i naszym protagonistą, ale nie w taki sposób, o jakim pomyśleliście. Dosyć powściągliwy do tej pory John w końcu zaczyna mówić trochę o sobie, o dzieciństwie, ucieczce ze sierocińca i dołączeniu do gangu, którego przywódca, niejaki Dutch van der Linde, zaopiekował się nim jak synem, nauczył pisać, czytać i wychował na ludzi. Marston zdaje się imponować Bonnie i vice versa, lecz szczęśliwe zakończenie tego epizodu koliduje trochę z faktem, że nasz protagonista ma już żonę i dorastającego syna, którzy wiele dla niego znaczą. John poznaje ojca Bonnie, Drew, dla którego łapie kilka dzikich koni i sprowadza do rancha, a w zamian za pomoc otrzymuje Kentucky Sadlera, którego jako jedyny potrafił osiodłać. Później wkupuje się w łaski rodziny McFarlane, kiedy podczas mocnej burzy sprowadza całe bydło z pastwisk do zagrody, podczas gdy jeden z zalotników Bonnie, wynajęty przez jej ojca ranchkeeper Amos, nie spełnia swoich obowiązków lub po prostu ma wyjebane jajca. Ludzie z miasta dowiadują się o szlachetnym czynie kowboja, co budzi ich szacunek, a wraz z nim popyt na jego usługi. Równie szybko wieści rozchodzą się o delegacji naszego bohatera. Drew wie o telegramie, jaki otrzymał szef Marshall od Pinkertonów z Blackwater i domyśla się, że powody pojawienia się Johna w Armadillo mają jakieś polityczne podłoże. Jednak mimo to darzy on szacunkiem naszego protagonistę. W dodatku John nie ukrywa, że działa głównie z prywatnych powódek. Marston odwiedza szeryfa, który odmawia pomocy w unieszkodliwieniu gangu z Fort Mercel, tłumacząc, że nie jest to obszar jego działań i lepiej nie mieszać się w te sprawy, gdyż na miejscu ma wystarczająco dużo roboty, a od gangu lepiej trzymać się z daleka. John przekonuje go, że w tej sytuacji nie ma mowy o półśrodkach.
Żyjesz daleko od lasu, nie masz strachu przed wilkiem.
Co, co?
Zachwyca cię dzikość, jego drapieżne szaleństwo. Nie wiesz, co to zasypiać, gdy jego wycie nie milknie. Ale byś zmienił podejście, jakbyś go witał w obejściu.
Co mam robić?
Szeryf w końcu zgadza się pomóc, ale najpierw dostajemy masę zadań związanych z rzezimieszkami spod salonu, czy też złodziejami bydła. Podczas jednego z zadań ratujemy życie Westona Dickensa, handlarza, który jak sam twierdzi opracowuje receptury najnowszych medykamentów na rynku.
Później dowiadujemy się, że to ściema i skok na kasę, a West Dickens daje poznać się jako świetny mówca, który aksamitnym głosem mówi z pasją w tym, by sprzedać twojej babce garnki i dywan. Wystarczy jednak przyłożyć mu lufę do skroni, a dziadek przestaje opowiadać butne historie o Grekach wspomaganych jego suplementami podczas zdobywania Troi.
No tak było. Nie zmyślam.
By zdobyć zaufanie i późniejszą pomoc szeryfa, musimy rozprawić się z bandytami, którzy czują się bezkarnie w okolicy. Przejmują jedną z przydrożnych farm i biorą zakładników. Na szczęście John, Marshall i jego deputowani rozbijają szajkę i spotykają samego Billa, który po przetrzebieniu grupy ucieka, lecz w ręce sprawiedliwości trafia jeden z jego zaufanych członków, Norman Dick, dzięki któremu szeryf będzie mógł deptać po piętach bandytom. Bandyci nie czekają na kolejny ruch i sami dają sobie przypomnieć. Najpierw podpalają stodołę państwa MacFarlane, a potem uprowadzają Bonnie. Winą za to wszystko zostaje obarczony rządowy delegat wyjęty spod prawa Marston, który od pewnego czasu zwiastuje tylko kłopoty. Lecz ten uspokaja ojca Bonnie i obiecuje odbić dziewczynę. Bandyci przychodzą z propozycją wymiany w samo południe. Bonnie za Normana Dicka. Udajemy się zatem do Tumbleweed, gdzie jak się okazuje bandyci wcale nie chcieli się wymienić, a tylko zwabić grupę w pułapkę. Wybucha strzelanina, w której z rąk własnego gangu ginie zakładnik Norman Dick, a Bonnie zostaje powieszona, lecz w ostatniej chwili ratuje ją John, tym samym spłacając dług wdzięczności. Po powrocie do Armadillo zaczepia nas dziad sprzedawca i każe kłamać podczas prezentacji jego alkoholowych specyfików, rzekomo poprawiających zmysły. W zamian poznaje nas z przygłupim Sethem, który czasem wykonuje drobne robótki dla gangu Williamsona i ma otwarty wstęp do fortu.
Mówiąc wprost, okradasz trupy.
Co ty pierdolisz?
Przygłupi Seth poświęca całe swoje życie, możliwość posiadania rodziny i wewnętrzny spokój w zamian za pogonią za skarbem, którym okazuje się być szklane oko. Marston od początku nie wierzy w jego ideę, ale szalony złodziej jest mu potrzebny do ataku na Fort Mercer. West Dickens poznaje Johna z kolejnym niewydarzonym chlorem, Irlandczykiem, który jest tak bardzo irlandzki, że przy nim nawet woda zamienia się w whisky.
Well, the, the mother says we had to go anyway. We hadn't much of a choice in the matter, but sure, other.
It's a cold, it's a cold journey to school this morning.
Oh, God, you wouldn't be long getting frostbite.
Mężczyzna w zamian za uratowanie życia ma zorganizować broń, Gatling Guna. Chlejus nie wywiązuje się z obietnicy, ale przyciśnięty do muru w końcu rusza z Johnem do kopalni, skąd zabierają skrzynię. Seth i Irish montują broń wewnątrz fury dziadka, a my w tym czasie wykonujemy dla niego kilka nudnych wyścigów. Gdy wszystko już gotowe, zbieramy ludzi, to znaczy cmentarnego złodzieja, Chlora i Przekręta, a także grupę zapalonych jeźdźców sprawiedliwości od szeryfa Marshalla. West Dickens wprowadza nas do fortu niczym słynnego już konia trojańskiego, o którym tak ochoczo wspominał podczas niemal każdego spotkania, a Marston urządza tam Utoję dwa zero. Po wszystkim okazuje się, że Bill Williamson przebywa teraz w Meksyku u niejakiego Javiera Escueli. Podczas gdy wszyscy uznali odbicie fortu za całkowity sukces, Marston nie daje za wygraną i zamierza ruszyć do Meksyku. Rzekę pokonuje promem przy pomocy Irlandczyka, który rzekomo utrzymuje dobre relacje z Meksykanami. Respektują go tak bardzo, że nawet nadali mu przydomek El Rato, co w wolnym tłumaczeniu miałoby znaczyć kot. Moczymorda musiał jednak coś namieszać, bo gdy tylko przekraczamy granicę, dostajemy ostrzał z każdej możliwej strony.
Marston pokonuje łowców, a potem dostaje kilka wskazówek od drapieżnego, zapijaczonego kota, dokąd ma zmierzać, po czym ich drogi się rozchodzą. Podczas długiej przeprawy do Chuparosy twórcy dają nam posłuchać naprawdę klimatycznej piosenki.
Dziki Zachód to jego dom, kiedy rewolwer chwyta w dłoń, umie ustrzelić muchę, bo nie chybia.
Marston dociera do Chuparosy, gdzie odbywa filozoficzne rozmowy z jednym z kapitanów Vincente de Santą na temat problemu szeroko pojętej biedy w Meksyku i ludzi, którzy nie potrafią znaleźć perspektyw, by z niej wyjść. Narzeka on na agresję rebeliantów i wychwala gubernatora, a zarazem kolonela armii Agustina Allende. Człowieka, który rzekomo opanował bunty i zaprowadził w północnej części Meksyku nowy ład. Kapitan nie wie nic na temat Williamsona i Escueli, ale zna kogoś, kto też nic nie wie. Amigos dochodzą do wniosku, że wszyscy bandyci grupują się razem, więc najpierw musimy rozbić gang lokalnego przywódcy Abrahama Reyesa, który może posiadać jakiekolwiek informacje. Przez kolejne kilka misji musimy udowodnić Meksykanom swoje dobre intencje. Unikamy politycznych konfliktów i mówimy otwarcie o celu, jaki nam przyświeca, to znaczy dwóch wyjętych spod prawa ludzi. Marston nie ma dobrej pozycji do negocjacji, dlatego zgadza się na każde warunki. Osłania pociąg towarowy, zabija członków lokalnego gangu, naraża życie dla rządowców, którzy to jak się okazuje wcale nie mają takich czystych intencji. Żołnierze podpalają domy rodzinom bandytów i zabawiają się z ich kobietami, a kolonel okazuje się być chlorem i prowodyrem tychże zachowań. Wojskowi dbają tylko o własne dobro, a w dodatku cały czas wodzą za nos Marstona, który to próbuje zlokalizować Williamsona i Escuela. Johnowi zupełnie się to nie podoba, ale nie zna nikogo, kto mógłby mu pomóc znaleźć członków jego byłego gangu. Po wykonanych robótkach dla żołnierzy kapitan DeSanta chce pozbyć się Johna i wysyła go na ostatnią, bardzo wymagającą misję, na której miał zginąć. Ale jak już zdążyliśmy się przekonać w prologu, nie tak łatwo go zabić. Nagrodą miało być w końcu wydanie członków gangu, którzy rzekomo mieli pojawić się w Chuparosie, by przejąć pociąg towarowy. DeSanta do ochrony pociągu przydziela Johnowi samych rekrutów, którzy nie mają bladego pojęcia o strzelaniu. Dlatego protagonista zaczyna myśleć, że kapitan wysłał wszystkich na pewną śmierć. Marston uchodzi z życiem, ale od tego momentu staje w opozycji do dyktatury Allende i jego armii. Włócząc się po Chuparosie napotyka trójkę amigos, którzy chcieli go okraść. Szybko się z nimi rozprawia, a cała sytuacja imponuje staremu kowbojowi, który obserwował ją z daleka. Tym rewolwerowcem jest niesławny Landon Ricketts, który obecnie jest bardzo cenioną osobą w mieście. Cenioną, gdyż w przeciwieństwie do władz naprawdę działa w obronie lokalsów. W dodatku Marston rozpoznaje w nim człowieka, którym jako młody chłopiec był bardzo zafascynowany. W końcu po raz pierwszy, choć cały czas jakby naokoło, nasz bohater zdradza, że wykonuje zlecenie dla stanowej organizacji detektywistycznej z Blackwater, gdyż jest przez nich szantażowany i co ważne, sprawa dotyczy jego bliskich. W końcu po paru spotkaniach z wąsaczem opowiada również o swoich konotacjach z grupą przestępczą i o tym, że dla gangu zrobiłby wszystko, niczym B D O S. Lecz ślepy los zadecydował inaczej i podczas jednego z napadu dostaje kulkę, a jego grupa zostawia go na pastwę losu. Ricketts staje się naszym dobrym kumplem na tyle, że razem zaczynamy ogrywać lamusów w pokera. Jeden Niemiec oskarża nas przy tym o cheatowanie, dlatego chwilę później widzimy prawdziwy pokaz umiejętności Johna Marstona.
Nasz protagonista wypytuje miejscowych o Escuela i Williamsona. Oczywiście każdy wie, czego szuka John, ale każdy też trzyma gębę na kłódkę. Jeden z lokalsów mówi jedynie o swojej siostrze porwanej i przetrzymywanej przez armię. John może jedynie współczuć, ale po wymianie zdań z Rickettsem wyrusza odbić dziewczynę. Luisa, bo tak jej na imię, została skazana za kontakty z przywódcą rebeliantów Abrahamem Reyesem, więc powinno to zbliżyć również Johna do jego celu. Luisa również jest rebeliantką i walczy o wolny Meksyk. Jest ślepo zakochana w przywódcy i najprawdopodobniej oddałaby za niego życie. Po wskazówkach również docieramy do Reyesa, który miał drobne problemy z rządowcami. Ten zdaje się nawet nie pamiętać Luisy, bo nazywa ją Laurą, ale ma na tyle dobrą bajerę, że głupiej babie to nie przeszkadza.
Dame la fuerza para luchar.
DeSanta z rozkazu kolonela w końcu prowadzi naszego protagonistę do kościoła, gdzie rzekomo ukrywa się Williamson i Escuela. W rzeczywistości jednak żołnierze obezwładniają Johna i chcą wykonać na nim wyrok śmierci. Niespodziewanie jednak swój dług wdzięczności spłaca Abraham Reyes z grupą rebeliantów, którzy wyciągają Johna z kłopotów i posyłają DeSantę do piachu. W odwecie Allende zabija ojca rebeliantki Luisy, a żeby wzbudzić jeszcze większy postrach i dysrespekt, jego wnętrzności lecą na pożarcie psów. Grupa rebeliantów również wysyła wiadomość w postaci wysadzenia konwojów rządowych. Marston w międzyczasie słucha, jak bardzo oddana Abrahamowi jest Luisa. Szkoda, że nie działa to w dwie strony, gdyż odwiedzając Reyesa, John łapie go na zdradzie. Ten nie ukrywa, że nie żywi do Luisy żadnego uczucia, a poza tym zwykła chłopka nie może być żoną przyszłego prezydenta.
Trudno się mówi, jestem męczennikiem.
Nie płacz. Nie płacz, nie płacz, chłopie.
A policji nie ma, bo policja wor na to, wiadomo.
Lachę.
Odkładamy historię miłosne na bok. Abraham Reyes z pomocą Johna przechwytuje rządowy pociąg z zaopatrzeniem, a jego szpiedzy w końcu lokalizują Escuelę w El Presidio. Po strzelaninie Marston łapie go na lasso i oddaje w ręce Rossa z Blackwater, organizacji, która cały czas ściga były gang Marstona i jego przywódcę Dutcha van der Linda. Na pożegnanie jeden z rządowców w niegodziwy sposób przesyła Johnowi pozdrowienia od jego przetrzymywanej żony. Wracamy jeszcze tylko na chwilę do siedziby Allende, gdzie również ukrywa się Williamson i po krótkim pościgu przesyłamy im parę kulek. Rebelianci w końcu obalają stalowe rządy i obejmują władzę, ale podczas powstania umiera Luisa. By oddać hołd swojej niedoszłej żonie, Reyes ustanawia nazwać ten dzień jej imieniem. Dniem Laury. Po udanym powstaniu i wykonaniu zleconych zadań Marston jedzie do Blackwater, by odzyskać żonę i syna. Niestety rządowcy kolejny raz stawiają mu ultimatum. Tym razem ma dopaść przywódcę gangu Dutcha van der Linda. W przeciwnym razie postawią mu zarzuty zbrodni dokonanych w przeszłości. Dutch van der Linde, który swój przestępczy prime ma już za sobą, ciągle umacnia swoją pozycję, jednając ku sobie przychylność rdzennych Amerykanów, którzy walczą u jego boku w imię nadziei na odzyskanie ziem, które niegdyś im odebrano. Szantażyści wiozą Johna na wrak statku, gdzie rzekomo znajduje się van der Linde.
Wszystko okazuje się być zasadzką przygotowaną przez sprytnego przywódcę, więc znowu musimy trochę postrzelać i przy okazji uratować informatora Nastasa. Nasz protagonista próbuje podejść swojego byłego mentora na kilka sposobów. Raz podczas napadu na bank, co kończy się śmiercią niewinnej kobiety, kolejny raz wraz z jakimś profesorkiem podczas próby zawarcia pokoju z Indianami, którzy śpią po krzakach niczym szlachcice z Kapitana Bomby. Ta próba również kończy się fiaskiem, a na domiar złego ginie Nastas, który jeszcze chwilę wcześniej uratował nieprzytomnego Marstona. Profesor jest zafascynowany życiorysem Dutcha i jego skillem w asymilowaniu ludzi pozornie nie mających ze sobą nic wspólnego. Świadczy o tym chociażby jego nowy gang pełen odmieńców, ze wspólnym celem przeciwstawienia się władzom. Van der Linde najwyraźniej czuje się bardzo pewnie w nowej, starej roli lidera, bo nie zważając na konsekwencje zjawia się w samym centrum miasta. John eskortuje profesora i umożliwia mu ucieczkę, a potem razem z Rossem szykują odpowiedź dla gangu. Gatling Gunem oczyszczają cały teren z Indian, a potem wbijają do kampy Dutcha, by rozprawić się z nim raz na zawsze. Zarówno Van der Linde, jak i rządowcy ciągle prowokują Johna, śmiejąc się z Abigail, żony naszego protagonisty, pełniącej niegdyś najstarszy zawód świata. Jednak ten stara się pozostać opanowany, bo wie, że od tego zależy życie jego bliskich. A poza tym sam nie może poszczycić się krystaliczną przeszłością. John w końcu dueluje się z Dutchem, ale ten drugi niehonorowo rzuca broń, a potem siebie, w przepaść. Rządowcy z Blackwater podrzucają Abigail wraz z synem prosto na rancho Marstonów, a na koniec przybiegły Ross strzela do martwego Van der Linda, by dopisać sobie fraga do statystyk i raportów. John w końcu wraca do domu. Już w progu serdeczne przywitanie serwuje mu Abigail. Poznajemy również jego syna Jacka i starca, którego wszyscy od dawnych lat zwykli nazywać wujkiem. Podczas nieobecności Marstonów zapijaczony starzec nie upilnował przybytku, to też bydło i konie zostały rozkradzione przez rustlerów. John chce się całkowicie przebranżowić, skończyć z szalonym życiem rewolwerowca na rzecz zostania rancherem. Najważniejsze jest dla niego bezpieczeństwo rodziny. Nie chce, by syn musiał borykać się z konsekwencjami jego złych wyborów. W kilku kolejnych misjach krok po kroku zmierzamy do celu stania się porządnym, szanowanym rancherem. Jesteśmy w dobrych relacjach z państwem MacFarlane, więc kupujemy od nich trochę bydła na lepszy start i zawozimy kukurydzę, której im brakuje. Przy okazji Bonnie poznaje w końcu Abigail, o której tak dużo opowiadał John. Kobiety znajdują wspólny język. Abigail jest wdzięczna za uratowanie życia Johnowi, a Bonnie gdzieś w głębi serca zazdrości idealnego związku Marstonom. W domu czeka na nas syn, który ma spory kompleks zajebistości swojego starego. Głównie siedzi w książkach i przygnębia go myśl, że nie będzie nawet w połowie tak zaradny jak John. Ojciec zabiera go na polowania, pokazuje, jak pozyskać dropy i gdzie je sprzedać. Uczy go, jak łapać konie i jak o nie później dbać. Generalnie życie Marstonów przestało być pełne wrażeń. Dbają tylko o siebie i o kilku najbliższych ludzi. Na ranczu jest spokojnie i zdawać by się mogło, że wszystkie problemy John zostawił już za sobą. Niestety rzeczywistość szybko ich weryfikuje, gdyż na ranczu pojawiają się rządowcy z Blackwater, którym przoduje Edgar Ross.
W miarę możliwości odpieramy zmasowany atak po to, by Jack i Abigail mogli uciec. W międzyczasie od kuli ginie wujek, a John staje vis-a-vis z przeciwnikiem, z którym nie jest w stanie wygrać. Próbuje ustrzelić kilka głów, ale ostatecznie swój żywot kończy podobnie jak Abruzzi w Prison Break. Powoduje to tylko głupi uśmieszek i satysfakcję na twarzy Rossa. Podczas ucieczki Jack i Abigail słyszą strzały, dlatego decydują się wrócić na rancho, by ratować Johna. Niestety jest już za późno. Trzy lata później, nad grobem ojca i matki, która niedawno zmarła, Jack obiecuje sobie pomścić śmierć Johna. Nakłada kapelusz ojca i wyrusza do Blackwater, by znaleźć Edgara Rossa. W mieście dowiaduje się, że mężczyzna przeszedł na emeryturę i prawdopodobnie spędza czas z żoną i bratem. Jack odnajduje dom Rossów i podaje się za kuriera. Żona Edgara kieruje go nad rzekę, gdzie nasz cel oddaje się swojej pasji – łowieniu ryb. Marston konfrontuje się z Rossem i choć z początku trochę niepewnie, to sprowokowany wyciąga rewolwer i jak na prawdziwego kowboja przystało, oddaje kilka celnych strzałów. Tym samym wyświadcza Rossowi przysługę. Daje mu możliwość popływania z rybkami. To, co świetnie zbudowało dla nas Red Dead Redemption, Undead Nightmare zniszczyło jednym głupim dodatkiem. I mimo że nie jest on kanoniczny, to jednak Rockstar dodaje go do wersji goty, dlatego z czystej przyzwoitości należy o nim wspomnieć. Akcja dzieje się niedługo przed atakiem Pinkertonów z Blackwater na rancho. Podczas ulewnego deszczu wujek nie wraca do domu. Abigail i Jack zaczynają się martwić. Młody Marston znowu czyta jedną ze swoich książek, tym razem jakąś fantastykę o potworach i Aztekach. Opowiada o tym swojemu ojcu, lecz nagle zjawia się długo wyczekiwany wujek, lecz trochę jakby odmieniony. John od zawsze wiedział, że pijaczyna miał problemy z głową, ale tym razem mocno przesadził. Wujek pod postacią zombie atakuje i zaraża Abigail, a ta rzuca się na Jacka. John bez zastanowienia strzela wujkowi w głowę, a żonę i syna wiąże liną. Mamy do czynienia z jakąś dziwną zombie apokalipsą. Dlatego też John wyrusza do Blackwater, by znaleźć lekarstwo. Miasto jest opanowane przez nieumarłych, dlatego John podpala cmentarze i pozbywa się trupów niczym Seth, łowca skarbów. A skoro mowa o nim, to udajemy się do New Austin i również podpalamy cmentarz. Apokalipsa zombie wydaje się być spełnieniem marzeń Setha, gdyż pierwszy raz od dawna znajduje osoby z podobnym ilorazem inteligencji. Osoby, które może nazwać przyjaciółmi. Cmentarny złodziej przez swoje wyalienowanie i wiarę w zabobony zdaje się wiedzieć więcej na temat przyczyn apokalipsy. Okazuje się, że za wszystkim stoją Aztekowie. Wyruszamy do New Paradise, gdzie siostry zakonne domyślają się przyczyn powstania martwych z grobów i dochodzą do wniosku, że woda święcona na ułamek sekundy przywraca im świadomość. Do zakonu przybywa nowa siostra ze Spinozy, która zna przyczyny plagi nieumarłych. Otóż żądny władzy Abraham Reyes najechał starożytną świątynię i wykradł z niej antyczną maskę. Marston udaje się do Reyesa i strzela do zarażonego starego kumpla, który nawet jako zombie chciał napastować niewinną kobietę. Jak się okazuje, kobietą jest azteckie bóstwo Ayatiyotl, które później prowadzi Johna do świątyni, by mógł odłożyć maskę na swoje miejsce. Plaga zombie znika, a John wraca na rancho, gdzie czeka na niego żona i syn.
Kilka miesięcy później, już po ataku Blackwater na dom Marstonów, szalony Seth kradnie maskę z meksykańskiej świątyni, co powoduje kolejną plagę nieumarłych. Z grobu powstaje również John Marston, który został pochowany przez żonę i syna z wodą święconą, co pozwala mu wrócić na ziemię jako jeździec apokalipsy i w przeciwieństwie do innych nieumarłych zachować świadomość.